Cześć ciekawscy! Jeśli nie słyszeliście o Die Antwoord, ponieważ ten południowoafrykański duet stał się sławny ze względu na szokujące, a czasem dziwaczne wizualizacje oraz teksty zawierające język afrykanerski przekleństwa, to być może słyszeliście o nich z innego, znacznie poważniejszego powodu, który zdobi nagłówki w ostatnich dniach. W przeszłości zespół ten był zamieszany w kilka skandali, ale ten najnowszy wydaje się szokować fanów duetu najbardziej, ponieważ adoptowany syn oskarżył ich o fizyczne i intymne znęcanie się, wykorzystywanie i niewolnictwo. Gdy tylko raport o dwudziestoletnim Gabrielu Tokkie du Preezie został opublikowany, trafił na pierwsze strony gazet na całym świecie. Ale co dokładnie, jak stwierdził, przydarzyło mu się, kiedy mieszkał z przybranymi rodzicami? Dlaczego muzycy rzekomo sprawili, że chłopiec uwierzył, że jest diabłem? Jak według Tokkiego para traktowała jego młodszą siostrę? Jakie kontrowersje duet wywołał w przeszłości? Co muzycy odpowiedzieli na te twierdzenia? Zostańcie z nami do samego końca, by dowiedzieć się wszystkiego o skandalu wokół kontrowersyjnego duetu, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie włączyć powiadomień i zasubskrybować naszego kanału, by być na bieżąco z najgorętszymi plotkami o celebrytach. Pozwólcie, że zaczniemy od tego, kim dokładnie jest Die Antwoord. Duet tworzą Anri du Toit, znana jako Yolandi Visser, oraz Watkin Tudor Jones, który występuje pod pseudonimem Ninja. Oboje byli wcześniej w związku i w dwa tysiące piątym roku powitali na świecie córkę Sixteen Jones oraz mieli troje przybranych dzieci, wspomnianego Tokkiego i jego siostrę Maisie oraz innego adoptowanego syna Jemaila. W skład grupy wchodzi również D J Hi-Tek. Nazwę grupy można przetłumaczyć na odpowiedź. Jeśli chodzi o ich muzykę, jest ona opisywana jako sugestywna i podkreślająca kulturę zew, co jest terminem używanym do białych mieszkańców R P A z klasy robotniczej. Die Antwoord zadebiutowało na scenie międzynarodowej w dwa tysiące dziewiątym roku, wydając album S O S, a pierwszy teledysk do ich albumu, singiel Enter the Ninja, odniósł spory sukces, przynosząc im popularność i spore uznanie na całym świecie. W rezultacie niedługo po debiucie podpisali kontrakt z amerykańską wytwórnią, ale mimo że w tamtym czasie byli dobrze prosperującą grupą, której grono fanów wciąż rosło, szybko znaleźli się pod ostrzałem, gdy ich wideo z dwa tysiące dwunastego roku wywołało sprzeciw i krytykę za rasizm. Jeden z pierwszych skandali duetu wywołał teledysk do piosenki Fatty Boom Boom, który pokazał Yolandi ucharakteryzowaną na czarnoskórą postać. Guardian pisał wówczas, że wideo było chwalone za skuteczną parodię zachodniej kultury, jednak użycie czarnej twarzy odwróciło uwagę od pozytywnych aspektów teledysku. Ale według doniesień nie był to jedyny zarzut rasizmu, jaki otrzymał zespół. W klipie z dwa tysiące czternastego roku grupa ponownie zastosowała charakteryzację, wywołując jeszcze więcej oburzenia. W teledysku do piosenki Ugly Boy widać mężczyznę noszącego nie tylko makijaż przyciemniający skórę, ale także perukę afro. Mężczyzna miał na sobie również bluzę z kapturem z napisem, cytujemy, Cześć, mam na imię Bóg. Chociaż w teledysku pojawiło się sporo znanych osobistości, takich jak Cara Delevingne, Marilyn Manson i Jack Black, rasowy aspekt klipu był tym, na czym skupiła się większość ludzi. A skoro mowa o Mansonie, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o zarzutach stawianych muzykowi przez kobiety, obejrzyjcie nasz poprzedni film, klikając powyższy link.
Na razie jednak nie zapomnijcie zostać z nami, by dowiedzieć się o najnowszym skandalu Die Antwoord. Tymczasem kontrowersyjni muzycy znaleźli się pod ostrzałem również z innych powodów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku australijska artystka Zheani Sparkes wypowiedziała się o swoim związku z liderem grupy Ninją po tym, jak złożyła przeciwko niemu donos na policji. Zgodnie z Sydney Morning Herald nawiązali kontakt, gdy Yolandi wysłała jej wiadomość w dwa tysiące trzynastym roku, w tym samym roku, w którym ona i Ninja zakończyli swój romantyczny związek. Według doniesień to również w tamtym czasie Ninja rzekomo zaczął agresywnie nagabywać Sparkes, a kiedy ta poleciała na spotkanie z nim do R P A, przyznała, że coś nie tak było z jej drinkiem. Zarzuciła również artyście intymne i fizyczne znęcanie się nad nią do tego stopnia, że straciła przytomność. W chwili powstawania tego filmu nie wiadomo, czy jakiekolwiek dochodzenie jest w toku. Choć niedługo po tym, jak Zheani opowiedziała swoją historię, pojawiła się inna piosenkarka o imieniu Diana Dal Monte i oskarżyła Ninja o napaść we Włoszech. To jeszcze nic. Wydaje się, że dwa tysiące dziewiętnasty nie był dobrym rokiem dla zespołu, ponieważ mniej więcej w tym samym czasie w sieci pojawiło się nagranie z dwa tysiące dwunastego z fizyczną bójką duetu z muzykiem D J-em Andym Butlerem. Według doniesień medialnych z tamtego czasu Yolandi krzyczała homofobiczne obelgi, a Ninja go zaatakował. W rezultacie zespół został usunięty z listy kilku festiwali, na których miał wystąpić. Wydaje się jednak, że ostatnie oskarżenia pod adresem zespołu są najbardziej szokujące ze wszystkich. Jak już wspominaliśmy, Jones i du Toit, będąc jeszcze razem, zaadoptowali parę rodzeństwa, Gabriela Tokkiego du Preeza i jego siostrę Maisie. I to dwudziestoletni teraz Tokkie opowiedział o tym, co on i jego siostra przeszli, mieszkając z artystami. Duet przejął opiekę nad nimi w ramach umów o wychowaniu zastępczym i wykorzystywali ich jako aktorów oraz rekwizyty w wielu swoich bardzo popularnych programach i teledyskach. Podczas gdy Tokkie nie mieszka już z duetem, jego siostra nadal jest pod ich opieką, choć według niego w pełnym wymiarze godzin przebywa z inną rodziną w Johannesburgu. Mężczyzna ujawnił, że kiedy był dzieckiem i mieszkał ze swoją biologiczną rodziną, jego warunki życiowe były dalekie od wytwornej rezydencji, w której mieszkał z artystami. Du Preez i jego brat dzielili sypialnię w domu, podczas gdy rodzice wynajmowali resztę pokoi. W wywiadzie przyznał, że duet zawarł umowę o opiece zastępczej z jego matką po tym, jak zobaczyli go wychodzącego ze szkoły. News dwadzieścia cztery uzyskało kopię umowy o opiece zastępczej podpisanej w dwa tysiące trzynastym roku pomiędzy nieżyjącą już matką du Preeza, Josephine, a Die Antwoord, w której zgodzili się oni chronić i wychowywać chłopca, oferować mu bezpieczne, zdrowe środowisko z pozytywnym wsparciem, zapewnić mu bezpieczny dom i poprawę edukacji. Jak wynika z publikacji, wersja wydarzeń Tokkiego potwierdzona przez innych świadków i uzyskane dowody podają w wątpliwość, czy duet spełnił którekolwiek z wymaganych prawem zobowiązań. Jeśli chodzi o młodszą siostrę du Preeza, w publikacji podano, że w związku z nią zawarto podobną umowę. W wywiadzie dla południowoafrykańskiego serwisu informacyjnego News dwadzieścia cztery oraz w rozmowie wideo, którą Tokkie przeprowadził z byłym filmowcem zespołu, Benem Jayem Crossmanem, młodzieniec oskarżył duet o traktowanie go jako niewolnika.
Ujawnił, że sprawili, że czuł się tak, jakby naprawdę był siłą roboczą i wierzył, że naprawdę nigdy nie był kochany. Chociaż rzekomo na początku wszystko układało się dobrze, nie minęło dużo czasu, nim atmosfera się zmieniła. I dziś dwudziestolatek ujawnił, że został zmuszony do nagrywania poniżających filmów, jak i takich, w których przeklinał biologiczną rodzinę za to, że jest słaby. Du Preez stwierdził, że Jones i du Toit obiecali dobrze się nim opiekować, ale nigdy nie było ich w pobliżu i zawsze byli zajęci lub w trasie. Przez większość czasu był sam w domu z au pair. Poinformowano również, że Du Preez otrzymał edukację domową do klasy dziewiątej, ale porzucił ją. Tokkie ujawnił również, że cierpi na rzadką chorobę skóry zwaną hipohydrotyczną dysplazją ektodermalną, której częstymi objawami są rzadkie owłosienie skóry głowy i ciała, zmniejszona zdolność pocenia się i brak zębów. Stwierdził, że duet sprawił, że uwierzył, iż był diabłem. W rozmowie z News dwadzieścia cztery powiedział, cytujemy, zmusili mnie do przysięgania i utwierdzali w wierze, że mogę spalić ludzi w piekle i że jestem królem piekła. Powiedzieli mi, że mogą sprowadzić ciemność na świat. Ale od tego momentu zarzuty stają się tylko poważniejsze. Gabriel stwierdził również, że duet w przeszłości zmuszał jego i siostry do rozbierania się przy nich za każdym razem, gdy kupowali im nowe ubrania, a jeśli odmówiliby, zostaliby ukarani. Przypominając okropności, przez które Du Preez, jak twierdzi, przeszedł pod opieką Die Antwoord, mówił o incydencie, gdy miał trzynaście lat. Podczas przyjęcia w domu Yolandi poprosiła go, by spędził z nią trochę czasu w pokoju, a po wejściu do pomieszczenia zobaczył ją nagą, leżącą z rozłożonymi nogami i wymiotującą. Stwierdził, że najgorszą i niepokojącą częścią tego wszystkiego było widzieć, że jego rzekoma matka była bez ubrania i pod wpływem procentów, jak i fakt, że chciała spędzić z nim czas nago. Chociaż nie byłby to jedyny raz, kiedy Tokkie zostałby rzekomo poddany intymnemu nadużyciu przez parę, bo jak wynika z wywiadu, w przeszłości Jones pokazywał mu sugestywne wideo wysyłane przez jedną z jego byłych dziewczyn. Młodzieniec twierdzi, że miał wtedy jedenaście lat. W rozmowie z Crossmanem Gabriel przyznał też, że w przeszłości zranił swego starszego brata nożem, przez co wymagał leczenia w szpitalu. Ale zamiast złościć się na swojego adoptowanego syna, Jones i du Toit rzekomo tylko mu pogratulowali i później odtworzyli tę scenę, używając dzieci w teledysku z dwa tysiące dziewiętnastego roku. I podczas gdy Tokkie opuścił duet i żyje sam, jak wspomnieliśmy wcześniej, jego siostra wciąż jest pod opieką pary. Ale dwudziestolatek twierdzi, że czternastolatka nie chce już odwiedzać swoich adopcyjnych rodziców, ponieważ jak wyjawili, za każdym razem proszą ją, żeby się rozebrała. Przemawiając przed kamerą, Tokkie stwierdził, że w grudniu ubiegłego roku Ninja i inni rzekomo zabrali Maisie do sauny, gdzie wszyscy byli bez ubrania. Chcieli, by dziewczynka również była naga. W wywiadzie Tokkie powiedział, że za każdym razem, gdy dzwoni do rodziny, pytają go, czy jego siostra jest już w ciąży. Ale mówiąc o Crossmanie, który filmował historię Tokkiego, sam też mówił o zarzutach wobec duetu. Twierdził, że po raz pierwszy spotkał Ninja, gdy miał szesnaście lat. Dwudziestojednoletni wówczas artysta odwiedzał ich szkołę i palił zieloną roślinę z dziećmi. W rozmowie z News dwadzieścia cztery powiedział, że wie, iż Die Antwoord nie są dobrymi ludźmi, ale był zaślepiony swoją ambicją i wtedy też miał własne problemy. Mówiąc o tym, jak Ninja zachowywał się wobec adoptowanych dzieci, powiedział, że będzie rozmawiał z nimi tak, jakby byli dorosłymi, pokazując im treści dla pełnoletnich i rozmawiając z nimi o nielegalnych substancjach oraz gangsterskim życiu w ten sposób, cytujemy, manipulując ich młodymi umysłami. Mężczyzna stwierdził również, że żałuje, że nie interweniował wcześniej.
Według doniesień mediów, które skontaktowały się z przedstawicielami duetu, Die Antwoord nie zgadza się z oświadczeniami Tokkiego, choć stwierdzono również, że artyści zawsze zaprzeczają jakimkolwiek zarzutom przeciwko nim. Ale powiedzcie ciekawscy, co wy myślicie o tych oskarżeniach. Czy wierzycie w słowa Tokkiego? Czy słyszeliście już o tych lub wcześniejszych zarzutach wobec duetu? No i czy znacie ich muzykę? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i jak zwykle nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, by nie przegapić kolejnych wiadomości. Do usłyszenia już wkrótce. Cześć!